Pewna europejska rodzina miała swoich krewnych w U S A. Ponieważ utrzymywali ze sobą bardzo dobre stosunki i wciąż pozostawali w kontakcie, rodzina z Ameryki co jakiś czas przesyłała im paczki z różnymi rarytasami. Niestety, od ostatniej przesyłki mijało już sporo czasu. To też mieszkający w Europie członkowie rodziny zaczęli podejrzewać, że ich kontakty z krewnymi zza oceanu znacznie się pogorszyły. Ich obawy rozwiał listonosz, który pewnego mglistego ranka zapukał do ich drzwi i dostarczył przesyłkę. Rodzinka szybko odpakowała paczuszkę, w której znalazła bogato zdobioną szkatułkę z szarym proszkiem w środku. Początkowo nie wiedzieli, do czego owa przesyłka ma służyć, lecz znając swoich krewnych stwierdzili, iż to kolejny przysmak i zaczęli regularnie dosypywać sobie po łyżeczce proszku do każdej herbaty. Twierdzili przy tym zgodnie, iż pili już lepsze rzeczy. Ale co tam? W końcu to paczka z Ameryki. Ich dodatku do herbaty zostało już bardzo niewiele, kiedy listonosz powtórnie zapukał do ich drzwi, dostarczając tym razem list i przepraszając równocześnie za opóźnienia z dostarczeniem tej przesyłki.
Przez tę mgłę wszystkie loty są opóźnione.
Powiedział odchodząc. Rodzina szybko otworzyła kopertę i zabrała się za czytanie listu. Treść nie była zbyt wesoła. Z przykrością muszę was poinformować, iż zmarł dziadek. Jego ostatnią wolą było spocząć na ojczystej ziemi. To też w szkatułce przesyłam wam jego prochy z prośbą, byście pochowali je na cmentarzu. Zostań na dłużej. Wybierz interesującą cię kategorię. Jeśli chcesz być powiadomionym o najnowszych nagraniach, zasubskrybuj mój kanał oraz preferowane serwisy społecznościowe. Więcej informacji znajdziesz w opisie poniżej.